Dzisiaj na stadionie w Margoninie odbył się szósty memoriał imienia Roberta Barteckiego. W turnieju piłkarskim zagrało siedem drużyn.
Na dzień dzisiejszy spotkało się tutaj siedem drużyn. E, drużyny grają systemem każdy z każdym e, i po rozegraniu wszystkich meczy wyłonimy zwycięzcę, drugie, trzecie miejsce. E, są tutaj ufundowane przez burmistrza e, miasta i gminy Margonin oraz e, przewodniczącego Rady, burmistrza Janusza Piechockiego oraz przewodniczącego Rady Miasta i Gminy Margonin Jurka Staniewskiego puchary.
Memoriał sportowy organizowany jest dla uczczenia pamięci zmarłego sportowca lub osoby związanej ze sportem. W Margoninie uczczono pamięć Roberta Barteckiego. Wśród piłkarzy znaleźli się przyjaciele, koledzy i znajomi zmarłego miłośnika sportu.
Robert Bartecki był już teraz niestety mieszkaniec Margonina, przyjaciel sportu, przyjaciel Leśnika Margonin, który wspierał Leśnika, stworzył też drużynę A-klasową, w której grał, był troszeczkę kierownikiem, no ale głównie był tutaj takim przyjacielem, przyjacielem całego klubu. Niestety zmarł, chcieliśmy upamiętnić jego osobę i co roku cyklicznie organizujemy memoriał imieni, imienia właśnie świętej pamięci już teraz Roberta Barteckiego, żeby upamiętnić jego osobę, jego wkład w margonińską piłkę. Jest to już szósty raz, jak się spotykamy. Szósty raz chcemy pamiętać o nim, nie chcemy zapomnieć i co roku planujemy dalej cyklicznie robić memoriał Roberta Barteckiego.
Zmagania sportowe drużyn śledził burmistrz Margonina Janusz Piechocki, który również bardzo ciepło wspominał zmarłego Roberta.
Robert, osoba znana w Margoninie, ciesząca się wielkim zaufaniem wszystkich miłośników nie tylko sportu, ale wszelakich imprez kulturalnych odbywających się tutaj. Dzięki jego mecenasowi, mecenatowi, dzięki jego wsparciu i zaangażowaniu wielu młodych adeptów, czy to muzyki, czy, czy sportu, rozwijało swoje umiejętności, swoje pasje. O tym, że Robert był szanowanym, świadczy choćby ten turniej, gdzie wielu kolegów przyjechało właśnie, żeby uczcić i podziękować mu za to wszystko, co zrobił dla społeczności lokalnej.
Po zaciętej rywalizacji nadszedł czas na podsumowanie turnieju i wręczenie okolicznościowych pucharów. Puchary wręczył burmistrz Janusz Piechocki oraz przewodniczący Rady Miasta i Gminy Margonin Jerzy Staniewski i prezes klubu Leśnik Margonin Bartosz Pachowicz.
Cieszę się bardzo, że jesteśmy w zdrowiu, nie ma żadnych kontuzji, że się naprawdę szanowaliśmy, że szanowaliśmy siebie jako zawodników, też sędziów, którzy zawsze mają niełatwe zadanie, ale dzisiaj jakoś się to bardzo fajnie udało.
Siódme miejsce zdobyła drużyna Old Boy Budzyń, która nie uczestniczyła w dekoracji. Na szóstym miejscu uplasowali się amatorzy.
Gratuluję.
Piąte miejsce wywalczyła drużyna Cuba Libre,
Myślę, że w pucharku sobie teraz wypijecie.
a na czwartym Rofia. Trzecie miejsce należało do drużyny Crazy Team,
Nieskromnie powiem, że sam tam grałem w tej drużynie, prawie piłkę dotknąłem. No to są takie pomówienia. Gratulacje.
drugie dla Brukarzy,
Brawo.
a zwycięzcą turnieju została drużyna Victoria Szamocin.
Mamy tutaj przedstawiciela Kaska, niedoszłego kadrowicza, zawodnika Leśnika Margonin. Brawo. Panowie, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.